Nie, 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 nie wchodzimy. Nie. Cześć, kurczaki. Cześć. Dzień dobry Państwu. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oho. Proszę się nie ocierać tak o mnie. Nic to nie da. A ty taka duża jesteś? W ciąży, czy co? Jest szósta trzydzieści, proszę Państwa, zobaczcie, co się dzieje. Nie, dobra, szósta pięćdziesiąt już. Mieszkamy w tym momencie po drugiej stronie tego kempingu. W czerwcu byliśmy tam za tym winklem. No tu są miejsca do plażowania dla ludzi mieszkających tutaj w tych domkach. Ten z lewej strony jest nasz. Malutki, ale w lato myślę, że całe życie jego toczy się tutaj na, na tarasie. A zadaszona część jest tylko przeznaczona do spania, ewentualnie gotowania. Rozmaryn, proszę bardzo. Dzień dobry. Woda czyściutka.
Restauracja to zdaje się nieczynna pewnie. Wszystko tutaj pozastawiane. Zobaczymy później. Raczej tak byśmy w niej nie jedli. Tak mi się wydaje. Chociaż tutaj Wi-Fi dobrze by łapało z ośrodka. Zawodnicy gotowi <laughs> na przyjęcie czegoś do jedzenia. I tak szczerze mówiąc, one wcale nie wyglądają na wygłodzone. Hmm, to się chyba lubią. Jeszcze ciekawe jest to, że tutaj mamy tylko, tylko te kotki. Inne tutaj nie przychodzą. Przy wejściu też były inne. Przy wejściu tutaj na teren domków. Ciekawe, czy tu ktoś mieszka teraz. Nie wygląda na to. No nic, wypadałoby jakąś kawkę chyba wypić. Zobaczymy zaraz, czy Barbara już wstała. Ej! A nie, dobra. Są jednak inne, ale one przyszły no teraz. Ciebie nie było chyba. Czy byłeś? Co? Kawuśka już jest.
No idziemy na obchód. Szczerze mówiąc, jest bardzo przyjemnie. Rzeźko, jakbym miał powiedzieć i porównać, to to jest, myślę, tak jak nad Bałtykiem rano. Bo dziewięć stopni, no to przyznajcie, bez problemu może się pojawić u nas. A, dziewięć stopni teraz, to może będzie więcej jeszcze. Dzisiaj piękny dzień w ogóle był zapowiadany i zaczęliśmy się zastanawiać, czy nie zostać tutaj na jedną noc więcej, bo wiadomo, ta następna już będzie kosztowała sporo mniej. Tu mamy szybki internet. Mieliśmy w planie zobaczyć jeszcze Baszkę, ewentualnie starą Baszkę, więc może tak to się skończy, a potem zapakujemy się stąd i pojedziemy na południe i już nie będziemy brali żadnego noclegu, tylko spanie w busie. Nawet ktoś przyszedł się kąpać, proszę Państwa. Il, no nie wierzę. Ktoś sobie chyba rozkłada ręcznik. Wy tego nie widzicie. <clears throat> Nawet nie będę przybliżał, bo to się rozmarzę. Ale to chyba jakieś morsowanie tutaj ma się odbywać. Nikt chyba nie jest tak porąbany. Kemping wyjątkowo zadbany. Szczerze mówiąc, no, nie byliśmy może na wielu kempingach, ale nie kojarzę kempingu bardziej dopracowanego i ładnego. A, tam się dopiero kamperki zaczynają, tam dalej. No nie będę tam szedł teraz. Nie, tutaj już jest chyba ta prosta. Mhm. <clears throat> Gdzie my staliśmy w zeszłym roku, to było miejsce sto dwanaście, jeśli dobrze pamiętam. I wczoraj mieliśmy je do wyboru. Mogliśmy je wziąć, ale nie wzięliśmy przedłużacza, żeby chociaż prąd sobie do środka zapewnić. I odpuściliśmy, zwłaszcza że ten domek udało się w lepszej cenie niż, niż wyjściowa dostać. No jacyś ludzie są, widać, że tutaj... A nie, może nie. Może jest puste, nie wiem. Nie będę zgadywał. Ach. Barbara jeszcze śpi. I niech sobie śpi spokojnie. Ale ja już nie mogłem usiedzieć. Tak naprawdę to wstałem, jak jeszcze było ciemno, nie było sensu w ogóle nagrywać. I może zaraz się przejdę. Bo tu zaraz pewnie będzie prysznic i tak dalej. To zejdzie, żeby nie siedzieć na dupie. Przyjechaliśmy się ruszać też. To zaraz zobaczymy, czy tu się morsuje jeszcze na tej plaży, czy nie. Ktoś tu się szykował.